Szczecinek znowu dzisiaj stał się bardzo popularny w Polsce, a to za sprawą przekazów ogólnopolskich stacji telewizyjnych. A sprawa dotyczy środowego incydentu, jaki odbył się na szczecineckiej, w szczecineckiej poczekalni naszego dworca kolejowego.
W środę na szczecineckim dworcu P K P doszło do bulwersującego, a można nawet powiedzieć tragicznego zdarzenia. Mężczyzna, który przebywał na poczekalni tego dworca, został pobity przez dwóch mężczyzn, młodych mężczyzn. To wszystko zarejestrowały kamery monitoringu miejskiego. Jak ta sytuacja wyglądała oczami strażników, którzy przyjechali tam? Jak oceniacie to zdarzenie?
Tak, rzeczywiście takie zdarzenie miało miejsce. Tutaj operator monitoringu zwrócił uwagę na dworzec. Dojrzał właśnie mężczyznę, który jest kopany przez dwóch innych ludzi. Jeden z tych mężczyzn oddał mocz na tego człowieka na twarz. Nasz patrol od razu zareagował, udał się tam na miejsce. Kiedy już tam weszli na dworzec, ten mężczyzna leżał na podłodze. Sprawdzili, czy oddycha, był oddech, miał wyczuwalny puls. Wezwana została również załoga pogotowia ratunkowego, który, którzy przybyli na miejsce i od razu też udzielili pomocy temu mężczyźnie, zabrali go do szpitala. Na miejscu też zjawili się sokiści, którzy udzielili tutaj asysty dla naszego patrolu, który ujął sprawców tego pobicia na miejscu tam na dworcu.
Mhm. Czy na miejsce przyjechała również policja?
Tak, również na miejsce przyjechał patrol policji. Patrol udał się do szpitala, natomiast strażnicy miejscy dostali dyspozycję dyżurnego, żeby przewieźć tych ujętych sprawców tego pobicia do Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku, co też uczynili.
Mhm. No ale to zdarzenie miało swój dalszy ciąg, bo po jakimś czasie strażnicy miejscy interweniowali w szczecineckim szpitalu, w pomieszczeniach piwnicznych i za-, zatrzymali tam właśnie tych mężczyzn, którzy no, po krótkim czasie zostali przez policję zwolnieni, tak to rozumiem, i zakłócali tak porządek w, w szpitalu.
Tak, rzeczywiście już drugi patrol Straży Miejskiej, patrolując ulicę, również zajechał właśnie do szpitala, ponieważ tam często osoby bezdomne zakłócają porządek, więc również udali się tam do szpitala i rzeczywiście zastali tam trzy osoby.
Z tego dwie osoby, które tam były wylegitymowane, to właśnie były te same osoby, które wcześniej pobiły tego człowieka na dworcu. Także tutaj też interweniowali w stosunku do tych osób, nakazali im opuścić to pomieszczenie, dostosowali się do tego, opuścili pomieszczenia szpitala.
Czyli ci mężczyźni zostali zwolnieni, oni nadal są, rozumiem, chyba wolnymi ludźmi.
To znaczy tak, bo w momencie, kiedy po tej interwencji na dworcu, kiedy zostali dowiezieni na policję, tamte dalsze czynności przyjęła policja i tutaj już y, y, oni decydowali o dalszym postępowaniu w tej sprawie, tak? Natomiast interwencja, która miała miejsce w szpitalu, y, to już była inna interwencja. Tutaj dostosowali się do wydanych poleceń, y, gdzie strażnicy nakazali im opuścić ten szpital, y, co też oni uczynili i wyszli z tego szpitala.
A jak ocenia pani to całe zdarzenie? Tak dramatycznych zdarzeń to, no tutaj w Szczecinku dawno nie było. To były no, dramatyczne, odrażające wręcz zdarzenie.
Tak, rzeczywiście, bo się nad tym też zastanowiłam. Pracuję w Straży Miejskiej tutaj w Szczecinku dwadzieścia cztery lata i były różne zdarzenia, prawda, ale na pewno tak drastycznych scen, jak teraz tutaj się działy, to rzeczywiście takie rzeczy nie powinny się dziać, tak? Tym bardziej, że no, to wszystko, że tak powiem, gdzieś tam mówi o tym człowieku, tak, że potrafi w taki sposób się zachować w stosunku do drugiego człowieka. No i no niestety, ale trzeba reagować za każdym razem. Te osoby, które, to, które były sprawcami tego pobicia, ci mężczyźni, oni są doskonale znani tutaj naszym strażnikom, znani są również policji, bo oni wielokrotnie gdzieś w stosunku do tych osób są podejmowane interwencje. Nie tak dawno również w szpitalu, gdzie tam przebywali, byli pijani, agresywni, zniszczyli wówczas w budynku drzwi w szpitalu, oberwali grzejnik ze ściany. Tam też interweniowała nasz patrol i tam również była policja na miejscu wezwana.
Pani rzecznik, jak to jest możliwe? Straż Miejska łapie przestępców, dostarcza ich policji na tacy, a policja ich wypuszcza.
W środę po godzinie dziewiętnastej oficer dyżurny otrzymał informację od dysponenta Straży Miejskiej dotyczący pobicia mężczyzny na terenie poczekalni dworca P K P w Szczecinku, gdzie jeden ze sprawców oddaje na tego mężczyznę mocz. Na takiej podstawie przekazanych informacji natychmiast dyżurny dysponuje patrol policji, który jedzie na miejsce. Policjanci, będąc na miejscu, zastali patrol Straży Miejskiej, który na pokładzie swojego samochodu ma już dwóch zatrzymanych mężczyzn, sprawców pobicia, natomiast pogotowie ratunkowe udziela pomocy medycznej pokrzywdzonemu. Jak się okazuje, mężczyzna ma zakrwawioną twarz i na swoim ciele posiada niewielkie roz-, rozcięcie. Strażnicy miejscy doprowadzają mężczyzn do Komendy Powiatowej Policji w Szczecinku, gdzie policjanci wykonują w niezbędnym zakresie czynności z tymi mężczyznami. Między innymi badają mężczyzn na zawartość alkoholu W wydychanym powietrzu okazuje się, że jeden z mężczyzn ma dwa promile, drugi dwa i pół promile. Cała trójka jest bardzo dobrze znana szczecineckim mundurowym, którzy często w swoim towarzystwie spożywają alkohol. Pokrzywdzony również zna tożsamość sprawców. To są mężczyźni, którzy nie posiadają stałego miejsca zamieszkania, prowadzą włóczęgowski tryb życia. Niemniej jednak policjanci wiedzą, gdzie najczęściej przebywają, znając tutaj tożsamość, jak również biorąc pod uwagę, że mężczyźni są pod wpływem alkoholu i nie mając świadomości, w jak brutalny sposób doszło do tego zdarzenia, zadecydowali, że po wykonanych czynnościach mężczyźni zostali zwolnieni do domu.
A skąd wiedzieliście Państwo, że mamy do czynienia z pobiciem, a nie na przykład z zabójstwem lub z pobiciem ze skutkiem śmiertelnym, bo człowiek pobity był w tym czasie w szpitalu?
Dyżurny oczywiście zgłosił się do szpitala, znaczy zadzwonił do szpitala w Szczecinku, chcąc ustalić, jakie są obrażenia, ponieważ obrażenia pokrzywdzonego również decydują o kwalifikacji prawnej. W tym przypadku dyżurny otrzymał informację, że mężczyźnie nie zagraża, jego życiu i zdrowiu nic nie zagraża, że posiada tylko centymetrowe rozcięcie łuku brwiowego, a decyzją o pozostawieniu go na oddziale w szpitalu jest i wyłącznie upojenie alkoholowe.
Pani rzecznik, ja jednak wróciłabym do y, tego pytania. Jak to jest możliwe? Macie pewność, że człowiek tak potwornie kopany po głowie jest w takim stanie, że nic mu nie zagraża? Na podstawie rozmowy telefonicznej ze szpitalem nie decydujecie się na zatrzymanie sprawców?
Tak jak już wcześniej e, powiedziałam, e, informację, którą policjanci otrzymali, dostali przekazaną telefonicznie od Straży Miejskiej, która dotyczyła pobicia i oddania moczu przez jednego z sprawców na, pokrzy- na pokrzywdzonego. Na tej podstawie, no tak, tylko teraz pytanie, policjanci, którzy brali udział w tej interwencji, nie widzieli tego, e, tego nagrania.
Widziała pani ten film?
Co więcej, to nagranie obiegło już całą Polskę, a nie zahaczyło o policjantów ze szczecineckiej e, komendy. Dzięki temu, że mamy teraz wgląd do tego materiału, jesteśmy w stanie ocenić nie tylko kwalifikację prawną, ale wiemy, jak brutalnie odbywało się to zdarzenie. Możemy teraz powiedzieć, kto zadawał ciosy, w jakiej ilości były to zadawane ciosy i jak to zdarzenie w całym przebiegu wyglądało.
Pani rzecznik, no, chyba macie dostęp do monitoringu i chyba policja jako pierwsza powinna skorzystać z monitoringu, który w tym miejscu, jak wiadomo, funkcjonuje.
Przypominam, że w Szczecineckim, że w mieście Szczecinek monitoringiem miejskim zajmuje się Straż Miejska i to ona ma zatrudnione osoby, które dwadzieścia cztery godziny na dobę obserwują wszystkie kamery będące na miejscu.
Policja może z tego korzystać, prawda?
Policjant, policjant może korzystać, ale nie może odzwierciedlić tego zdarzenia od początku, nie może przewinąć nagrania, nie może zarejestrować, więc policjant na miejscu, nie mamy też człowieka, który notabene patrzy tylko w monitoring miejski, Nie jest w stanie ocenić, co dokładnie się dzieje.
Ale strażnicy miejscy twierdzą, że przekazali dokładny opis tego, co się zdarzyło, że policjanci byli zorientowani, jak to wyglądało, jak było to drastyczne zajście.
Ani obrażenia na to nie wskazywało, ani zachowanie sprawców, a co więcej, my do chwili obecnej nie otrzymaliśmy żadnej dokumentacji ze Straży Miejskiej, która była pierwsza na miejscu zdarzeniu i do przyjazdu policji wykonywała czynności. Jakie? Trudno nam powiedzieć.
A ci podejrzani, takich nazwijmy, zostali już zatrzymani?
Nie zostali zatrzymani, niemniej jednak patrole szczecineckiej policji mają już zadysponowane, żeby zatrzymać tych mężczyzn, bo dzięki temu, że mamy wgląd teraz do nagrania, mamy kwalifikację prawną, będziemy zmierzać w, w kierunku pobicia lub ewentualnego uszkodzenia ciała.
Czyli mieliście ich w garści, wypuściliście ich i teraz ich szukacie.
Nie tak dokładnie, ponieważ nie wiedzieliśmy, jak całe zdarzenie to przebiegało i że było one to tak brutalne. Teraz po tym nagraniu jesteśmy w stanie ocenić, kto zadawał ciosy, w jakiej częstotliwości i jak brutalne było to zdarzenie. Z relacji, którą przekazali nam, przekazał nam dyżurny Szczecineckiej Straży Miejskiej, zdarzenie nie wyglądało tak w opisie brutalnie, jak zostało przedstawione i zarejestrowane na monitoringu.
Ale wypuszczacie tych panów, oni po dwóch godzinach niespełna są już w szpitalu, rozrabiają w tym szpitalu. Może należało ich jednak przetrzymać chociażby przez noc.
O tym zdarzeniu dowiedzieliśmy się również z przekazów medialnych, ponieważ Straż Miejska została zadysponowana na miejsce tej interwencji i ona od początku do końca ją podejmowała. O tym, że ci panowie wrócili do szpitala, dowiedzieliśmy się z mediów.
Straż Miejska zastępuje tutaj policję w łapaniu tego rodzaju przestępców, jak widać.
To jest pani tylko subiektywne zdanie.
Czy pan poszkodowany złożył zawiadomienie na policji?
Pan poszkodowany oczywiście złożył zawiadomienie. Było to dość utrudnione, ponieważ mężczyzna nie pamięta nic z przebiegu tamtej nocy. Był tak upojony alkoholem, że dzięki temu nagraniu tak naprawdę odzwierciedliło to, co się działo. Mężczyzna następnego dnia po tym zdarzeniu w godzinach dopołudniowych opuścił szpital, nie powiadamiając o tym zdarzeniu policji. To policjanci dotarli do pokrzywdzonego, a z informacją i również z tym nagraniem.
Czy policja ma sobie coś do zarzucenia w tej sprawie?
Czy mamy sobie coś do zarzucenia? Tym będzie zajmował się Wydział Kontroli z Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie. To ona przeanalizuje wszelkie decyzje, które zapadły w związku z tym zdarzeniem.
Ja jeszcze spytam o współpracę ze Strażą Miejską. Jak ta współpraca się obecnie układa, bo strażnicy twierdzą, że nie jest to tak, jak powinno być.
Nie mnie tutaj oceniać, jak wygląda współpraca. Każdy z nas obraca się według litery prawa i każdy z nas ma obowiązki i zadania do wykonania.
To jest kolejny taki przykład. Strażnicy miejscy łapią złodzieja, wy go wypuszczacie. Teraz łapią przestępców, którzy bardzo brutalnie pobili człowieka, wy ich wypuszczacie. To jest dobra współpraca czy zła?
Pani ocenia brutalność tego zdarzenia, tak jak my teraz, widząc nagranie z monitoringu. Jeszcze raz powtarzam, że przed ujawnieniem tego nagrania to zdarzenie nie wyglądało tak brutalnie. Poza tym policjanci będący na miejscu w swojej ocenie nie mieli podstaw, żeby o tej brutalności tak zadecydować.
Może wystarczyło zapytać strażników.
Ani obrażenia, ani obrażenia na to nie, więc oni mają jeszcze nie, nie, nie tyle, że czas, tylko że my ciągle czekamy na ich notatkę urzędową, która będzie opisywała, jak to zajście wyglądało, kiedy oni na miejsce przyjechali. Oni byli tam pierwsi.
Wy czekacie na notatkę, a przestępcy są na ulicy.
Przestępcy to jest kwestia czasu, kiedy będą zatrzymani. Oni nawet tego wieczoru wiedzieli, że będą pociągnięci do odpowiedzialności prawnej, ale nawet będąc pod wpływem alkoholu nie mogli usłyszeć zarzutów, ponieważ musieli być trzeźwi.
Macie izbę wytrzeźwień?
Nie mamy.
To gdzie zatrzymujecie pijanych przestępców?
Mamy, pol- mamy policyjne pomieszczenie dla osób zatrzymanych.
Czemu tam nie trafili?
Ponieważ znaliśmy ich tożsamość, nie znaliśmy jak, nie znaliśmy, jak wyglądał cały przebieg tego zdarzenia. Obrażenia pokrzywdzonego również nie wskazywało na to, że, e, że doszło do tak brutalnego e, pobicia. A co więcej, ta cała trójka mężczyzn bardzo dobrze się zna i często w swoim towarzystwie przebywają w różnych miejscach na terenie naszego miasta i w stosunku do tych trzech mężczyzn często również podejmujemy jakieś interwencje związane na przykład z zakłócaniem porządku publicznego.
Macie z nimi kłopoty, czy oni się mogą czuć bezkarni?
Nie mogą czuć się bezkarnie. Na podstawie teraz tego monitoringu i analiz, które przeprowadziliśmy, zostaną pociągnięci do odpowiedzialności karnej.
Właśnie, co komendant na to? No, pani jest rzecznikiem, ale była chyba odprawa, rozmawialiście o tym, czy te działania policji w jakiś sposób po tym zdarzeniu zmienią się w stosunku właśnie do sprawców takich wykroczeń, do osób, które no, zakłócają porządek, łamią prawo.
Na pewno po takim zdarzeniu, gdzie Straż Miejska pierwsza podejmuje decyzję, tego samego dnia będą musieli dostarczyć nam dokumentację z czynności, które wykonali. Niemniej jednak, tak jak już wcześniej powiedziałam, gdyby komendant nie miał jakichkolwiek zastrzeżeń co do przeprowadzonej interwencji, nie byłaby prowadzona kontrola po, przez Wydział Kontroli z Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie.